Odcinek serialu Tam, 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 gdzie życie Wiktorka? Dawno go nie było. Zaczynajmy! Wstajemy, Ola. Chodźmy obudzić Wiktora, żeby się przyszykował na noc. Na, do szkoły, znaczy się co? Wiktorek! Wstajemy! Pff. Co ty? Wiktorek.
Nie umyłem zębów. Muszę iść umyć zęby. Gdzie jest toaleta? W ogóle nasza rodzina zbankrutowała i moja mama musiała sprzedać mojego iPhone'a szesnaście Pro.
Nie, po prostu to jest mój telefon. Mój.
No na pewno. A mój telewizor też. Zbankrutowała i musiała mi sprzedać jakiegoś udawany telewizor. Jakieś kartki przylepiła do ściany i powiedziała, że to telewizor. Ale dobra, ja się na, nie nabiorę. E,
Co?
e, nie wiem.
Ja dzisiaj jadę po prostu do sklepu, synusiu. Kupić ci dużo rzeczy, dlatego ty idziesz do szkoły, ale do sklepu.
No dobra. To idę, dobranoc.
Ale ubierz się.
Idę spać.
Tam.
Chcę być jak żul spod piątki.
Muszę gdzieś znaleźć to, to ubranie szybko. Muszę gdzieś znaleźć to ubranie szybko. Tu może, tu może. E, szybko. O, mam. Dobra. Zakładamy. Dobra, Wiktorek, wstałeś? Wiktorek! Ła! Masz.
Matka.
Są twoje buty.
O, buciki.
Nowe.
O, Adidas.
Gdzie y, chcesz coś zjeść? Chodź do góry, do mojego pokoju.
No, zjadłem. Tak.
Dam ci dwie butelki. Jedną, żebyś sobie teraz wypił, jedną w szkole. Gdzie masz plecak?
Bo ja mam, o, mam, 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 mam plecak.
To daj mi plecak.
Dobra, mas. Uj, dobra.
I oddaj mi. Ta butelka, którą dostałeś, jest teraz, żebyś sobie zjadł. Tutaj też masz arbuza, żebyś sobie zjadł. Co to jest?
Ten arbuz jest teraz dla ciebie, żebyś sobie go zjadł.
No to daj, zjem se arbuza. Ja to lubię arbuza. Fajny mam strój dzisiaj, bo dzisiaj do szkoły trzeba przyjść nie w typowym ubraniu i ja jestem przebrany za zombiaka.
Masz. I tu sobie coś to na śniadanie. Chcesz kromeczkę jeszcze?
Nie.
Dobra. Proszę.
Oj.
Przygotuj się i powiedz jak ten.
Zabrałem, zabrałem książkę przypadkiem.
Co za haker?
Ej, no właśnie, daj. Co?
Chodź, już idziemy do szkoły? Zjadłeś?
Czekaj, zabiorę sobie książkę. No. W sumie to jest zeszyt, ale...
Chodź.
Będziemy się dzisiaj uczyć...
Zaprowadzę cię na nogach.
No dobrze. Dzisiaj podobno mamy się uczyć o ten, o historii. I dzisiaj mamy historię o tej wiosce, o hakerze. Będziemy się uczyć.
Mhm.
Co on tu wyprawiał. Na historii o hakerze. A wy, a wy też się uczyliście o hakerze na historii?
O nie.
Napiszcie na...
My nie mieliśmy hakera w tamtej wiosce, wiesz?
Aha. Gabinet dyrektora.
Nie, nie wchodź tu.
Tam jest szkoła hakera.
Chodź. Do góry.
A gdzie to? Dobra. Nie. A co to?
Sala matematyczna, sala polskiego.
Sala matematyczna.
To chodź jednak na dół.
A gdzie jest sala historii?
Nie wiem, poczekaj. O, tu chyba będzie. Sala od wszystkiego. Tutaj. To pa, Wiktorek.
Okej. Dzień dobry, dzień dobry, pa, pa.
Pa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, Wiktorku, siadaj.
Dzień dobry, dzień dobry.
Widzę, że pan, widzę, że się postarałeś za zębiaczka. Czemu twoi koledzy są wyżsi?
Tak. <laughs> Nie wiem, nie ma. Nie są wyjści. Ja po prostu kocałem. Cześć. Halo.
Cześć. No.
Okej.
Ym, dzisiaj będziemy się uczyć o hakerze, tak jak mówiliśmy.
Okej. E, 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 nie mogę tej książki.
Wiktorku... Co?
Nic.
Założyłeś już w końcu tą książkę?
Tak założyłem.
Dobrze. Ym,
A, a mogę coś powiedzieć, mogę coś powiedzieć?
tak.
Bo ja mam dla wszystkich ciasteczko. Dla ciebie, dla ciebie. O, oj. Masz ciasteczko. Dla ciebie. Jest dla pani torcik.
Dziękuję. Dobrze, a więc dzisiaj się uczymy o hakerze, tak jak mówiłam. Pójdziemy potem sobie na spacer.
<laughs>
Czemu mamy otwarte dziury w suficie?
E, dziura dachu. Dziura w dachu.
Dobrze.
Patrz.
Historia.
<laughs> Dobrze, historia.
Ym, dobrze, więc na początku pójdziemy... Powiem wam pewną historię o hakerze, który zakochał się w pewnej dziewczynie o imieniu Ola. Ta dziewczyna, co prawda, aż nie kochała się w nim, ale on był hakerem, więc się go bała. Dlatego stwierdziła, że z nim będzie. Ale powiedzmy na początku całą historię.
O, to bardzo fajnie.
Z wioski, z wioski, daj mi, dajcie mi coś powiedzieć.
Bardzo fajnie.
Z wioski, z której Wiktorek pochodzi. Co? A, a, a.
Bo, bo...
A więc, co chciałeś, Wiktorek?
Powiedzieć, że ja bardzo panią lubię.
Dobrze. Ym, a więc tak. Siądę sobie tylko. Mogę? <laughs> Dobrze. Ym, z wioski, w której Wiktorek pochodzi, zaczęły znikać rzeczy. Na początku dom Oli właśnie, potem dom Ani, która była jej przyjaciółką, dom Gabrysia i tak dalej, i tak dalej. Podczas tego um, oni, Ola i Gabryś, jak um, patrzyli sobie po prostu po mieście, zobaczyli pewne zjawisko, o czym nie wiedzieli. I zl-
Ej, no to jest nudne, Wiktorek, co nie?
zlecili, zlecieli... Coś tam mówiłeś?
No. Ej, mówił, mówił mi, mówił mi, proszę pani, mówił.
Co mówił?
Mówił, że to jest nudne i że nie chce mi się pani słuchać.
Przestań.
Ej, wcale nie!
Ja wierzę Wiktorkowi.
Nie kłam.
No, <laughs> dobrze, to tyle.
No i podczas tego zobaczyli pewne zjawisko.
Ty twarzy to!
Zobaczyli pewne zjawisko. Proszę przestać. Yy, dziurę, w którym w środku było, była tajna baza hakera. W tej tajnej bazie mm, znajdowała się pewna rzecz. Jedno, jeden pokój zakryty rzeczami.
Ej. A...
Jeden pokój zakryty rzeczami. Yy, a tak. I był tam jeden pokój, było miejsce, do którego haker chciał włożyć Gabrysia, bo Gabryś był wtedy Oli najlepszym przyjacielem i było, co prawda, było tam jedno miejsce. Co, Wiktorek?
Nic!
Yy, było tam pewne miejsce. Mm, na środku była jakaś mapa, ale stwier...
Ej, nie rzucaj do pani jajkiem!
Ała!
Jesteś śmieszny!
Jeszcze raz, a uwagę dostaniesz.
Słyszałeś?
Yy, no. I oni w tym momencie zaczęli przeszukiwać tą bazę, bo myśleli, że coś tam jeszcze znajdą. Znaleźli tajny pokój, w którym było na tabliczkach napisane: usunę dom Oli, potem go wkleję. Zrobię tak, żeby Ola była moją dziewczyną. I Gabryś już, nie, już się z nią nie przyjaźnił. Po kilku dniach zaczęli... Tak naprawdę ten haker przeprowadził się do naszej wioski. Po kilku dniach ten haker przeprowadził się do naszej wioski. Gabryś miał dziewczynę Maję. Wtedy jeszcze, bo potem zerwali. Ale miał, za którą miał podobno coś poświęcić. Ale zanim to opowiem wam jeszcze jedną rzecz. Dostali oni wiadomość na tabliczkach, co prawda nie wiem czemu na tabliczkach, że mają zbudować mu dom, dwa domy, który będzie lepszy, w tym zamieszka. Ym, pozmieniał nam domy, im w sensie, y, na różowo-czarne dla Oli, dla Gabrysia zielono-czarne, dla Szymona, którego troszkę znacie, na niebiesko, na niebiesko-czarnym, y, Ani na y, czerwono-czarny, a Mai na żaden, bo jej nie znał.
Postawił te tabliczki tak, tam pisało to i mają poświę- i pisało też, że mają poświęcić jedną osobę. Napisali, że Maję, bo skoro jej nie znał, a ona bardzo rzadko z nimi się spotkała, to stwierdzili, że Maję. Maja pojawiła się u góry, na samym niebie, dokładnie tam, nad nami, <clears throat> na chmurze domku, z którego nie mogła zejść przez kilka dni, kilka miesięcy. Ym, potem pojawiła się w tak jakby takiej podziemiach, gdzie nic nie mogliśmy zniszczyć. Ale oni nie mogli. Ale Ola, zapomniałam o jednej rzeczy. Ola poszła do domku, swojego domku, sprawdzić, co w nim się stało. Bo Ola się tam przeprowadziła potem. Tak samo jak Gabryś, Szymon, Ania. Ola sprawdziła, co się tam było i pisało wyraźnie. Czy będziesz moją żoną? Gabryś będzie moim dzieckiem, tak samo jak Szymon. Będziemy jedną zgraną rodzinką. Zgodziłam się na to, ponieważ zgodziła się na to, ponieważ się go bała. A resztę opowiemy dalej. Chodźmy na początku zobaczyć ich pomni- jego rzeczy, które stworzył i jego pomniki. Chodźcie!
Super to jest! Chodźcie, chodźcie wszyscy! My zostajemy.
Dobra, zostańcie. Macie to czytać.
Jeśli według was to nie jest ciekawe, to tu zostańcie i się nudźcie. My przynajmniej coś zobaczymy.
Macie to czytać i zapisać całą tą opowieść. Każdy z was ma całą opowieść zapisać, którą teraz powiedziałam. Chodź.
A ja też mogę!
Potem, dobrze? W domku.
Okej, okej.
Chodź. Tu już naprzeciwko, popatrzcie. Na dwie strony.
Okay. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie, dobrze.
Tu jest pomnik hakera, który powstał dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli w tym roku, cztery miesiące temu około.
Pomnik hakera.
Ym, y, powstał on, ponieważ Gabryś go zbudował i stwierdził, że trzeba go uczcić. Y, znam osobiście Olę i
Ale, ale jeśli on jest taki niemiły, to po co chcieliście mu zrobić pamiątkę?
w sumie to ja tego nie robiłam, tylko Gabryś, yy, kolega Oli.
A czemu pani miała to robić niby? No oczywiście, że pani tego nie robiła. A pani w ogóle jest z tych czasów?
Tak, jestem.
Hakera?
To było cztery miesiące temu.
A, no tak, przecież.
Ym, I chodzi tu w tym o to, że ten pomnik powstał dzięki Gabrysiowi w dzień, kiedy zniszczyli hakera, ale o czym opowiem potem. Idziemy dalej po chodniczku, oczywiście nie po drodze rowerowej. Chodź, Wiktorek. Gdzie znajduje się stadion, który Ola zaczęła budować tylko tym drewnem i skończyła, bo już nie chciało jej się.
Idę.
Szła spać. W tym czasie mm, rano jakoś haker przyszedł do Wiktora. Jakiego Wiktora? Do Gabrysia. I powiedział mu, powiedział mu, żeby zbudował to, ponieważ powiem, <clears throat> powie, że to on to zbudował i jak to zniszczą, już zostaną usunięci z tego świata na dobre. Wiktorek, stój! Usiądź sobie.
Dobrze.
Ym, powiedział mu, że ma to zbudować i tak dalej. Z... <clears throat> Gabryś to zbudował, powiedział Oli, że <clears throat> on tylko troszkę to dobudował i że zrobił haker dosłownie. Gabryś przy mnie, przy Oli to dobudował, ponieważ y, zrobił to krzywo, o czym ja myślałam, że... O czym Ola myślała, że... Y, <clears throat> o czym Ola myślała, że haker to zrobił. I Gabryś y, sam jej powiedział, że ej, haker to zrobił to krzywo, musimy to poprawić. Sam to poprawił.
Ale, ale mam pytanko, mam pytanko.
Tak?
Ale jak Gabryś sam ci powiedział? Chyba Oli powiedział, a nie pani.
Powiedziałam Oli.
Powiedziała pani, że pani powiedział.
Powiedział Oli, że to tak zrobił. Wiktor, chodź tu!
Ja jestem, patrzę, zwiedzam to miejsce. Tu jest takie fajne, patrz, widzisz mnie?
Tak, tam się nagrywa.
To jest takie fajne do nagrywania meczu.
I tak to zostało. Idziemy dalej.
Okej. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Oni się zapewne tam nudzą.
Tu jest mm, dom mafii y, hakera.
Hakera.
Y, co prawda już podobno twoja mama tu pracuje. Nie wchodzimy tam. Tu jest zakazane wchodzenie.
A, ja już tam byłem.
Z swoją mamą, wiem. Bo mówiła mi to moja najlepsza przyjaciółka. Ym...
A to jest takie fajne jeziorko. Ja, ja lubię tutaj przychodzić.
Dobra, to chodzimy tutaj.
E,
Tylko potem, potem, potem będę tutaj ci o tym opowiadać. Ym...
Uuu.
Potem haker przyszedł do Gabrysia. Opowiadał mu ciągle, że zniszczy jego i Oli tak naprawdę wioskę, ale bardziej tam, gdzie mieszkają, że zniszczy to. Gabryś zafundował w Squid Game pełno pieniędzy, tak samo jak Ola, i robili tam bardzo duże rzeczy. Zostało tam mu powiedzone, że y, haker zniszczy to i zniszczy całą wioskę. Haker usunął z, z Squid Game dwa, dwa pełne pokoje. I Gabryś zapytał się, co musi zrobić, żeby uratować to, żeby on to przywrócił. Haker mu powiedział, że ma zbudować codziennie po jednej części mafii hakera. Gabryś zbudował na początku...
A mam pytanko.
Tak?
Czyli tą mafię hakera zbudował Gabryś?
Tak.
Czyli pracę mojej mamy zbudował ten Gabryś? Jakiś tam?
Tak.
Okej.
I dokładnie tam Gabryś zbudował pierwszą ścianę. Udawał przed Olą, że pierwszy raz to widzi, że on to jeszcze dobuduje. Ale zaproponował raz przy rozmowie jego i Oli, że on sam to dobuduje, że jak Ola jeszcze nie wiedziała, że on to zrobił. Potem oczywiście mu jej powiedział, bo to jej najlepsza przyjaciółka. Po dwóch miesiącach. Na szczęście teraz to już jest nieważne, bo hakera nie ma. Ale no. Wracajmy już do naszej sali, ponieważ dokończymy opowiadanie już w sali. Chodź, Wiktorek.
Okej, idę.
Chodź tędy. Chodź szybko.
Biegnę, biegnę.
Biegnę.
Czy ty zeszłeś, Wiktor?
Dobra. Ja boiskiem weszłem. O.
A dobrze, chodź. Jestem. Napisaliście? Cześć! Wiktor, skarżyby to. Ej, o. No, a więc... Powiadamy dalej.
Jest dobra, dobra historia!
Chłopcy, nie widzieliście połowy historii, dlatego no. Opowiem wam pewnie coś, co teraz was będzie ten, bo będzie to, jak usunęli totalnie hakera z ich świata.
A co to, dobra, nie wiem. No dawaj, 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 go, go, go!
Ym,
Pewnie wygrałam ze szczęścia.
powiem tak. Powiem tak. Oni byli wtedy w grze.